Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na indyka z batatem i pieczarkami. Banalnie proste, ale smakowite danie, które można przygotować szybciutko i podać w roli posiłku na szybki obiad, czy na przykład w roli kolacji na ciepło. Jest to tak treściwe, że w sumie nie wiem, czy zjemy całą porcję, natomiast sytuacja jest o tyle komfortowa, że tego typu dania świetnie smakują na zimno lub po podgrzaniu, więc spokojnie to, co zostanie, będzie można jakoś smakowicie wykorzystać. Dobra, to ja już może nie przedłużam, tylko serdecznie zapraszam do wideo przepisu, a przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam! Wczoraj wieczorem przygotowałam już sobie składniki i dlatego dzisiaj całość pójdzie już naprawdę szybciutko. Mam tutaj 400 gramów mięsa, to jest filet drobiowy, konkretnie filet z indyka. Pokrojony boczek, mniej więcej 4-5 łyżek powiedzmy, i pieczarki pokrojone w takie cieniutkie plasterki oraz batat, to jest jeden duży batat, który pokroiłam na ćwiartki, a następnie w cieniutkie plastry. Dobra, wszystkie składniki z wyjątkiem mięsa mam już pokrojone, więc mięso po prostu kroję w mniejsze kawałki na jeden kęs, kostka, paski według uznania. U mnie tak. I rozgrzewam głęboką patelnię z pokrywką. Ta pokrywka przyda się za chwilę. Na rozgrzaną dodaję łyżeczkę masła klarowanego oraz ten przygotowany wcześniej boczek. I podsmażam, aż boczek lekko się zrumieni. Dokładam mięso i przypruszam przyprawami. W tego typu daniach przyprawy naprawdę dowolne. Ja dzisiaj sięgnę po sól, czarny, świeżo mielony pieprz, odrobinkę kurkumy, ostrej czerwonej papryki, oregano i całość mieszam, podsmażając na dość ostrym ogniu, tak długo, aż mięso straci surowość i delikatnie się zrumieni. Dobra, teraz dokładam pieczarki. Mam tutaj 10 takich dość dużych pieczarek. Mieszam je z mięsem i dokładam bataty. Podlewam niewielką ilością wody, przykrywam i duszę przez jakieś 10 minut, tak naprawdę do czasu, aż bataty zmiękną. Dobra, zawartość patelni wygląda tak. Dodaję teraz jedną solidną garść szpinaku, liście umyte i osuszone z grubsza. Mieszam i myślę, że na tym etapie dodam jeszcze trochę kiełków, kiełki fasoli mung, 2-3 łyżki powiedzmy. Mieszam, dodaję kubeczek jogurtu naturalnego, czyli jakieś 200 gramów gęstego jogurtu naturalnego. Wyłączam grzanie i mieszam, rozprowadzając ze wszystkimi składnikami. I czekam, aż jogurt zaciągnie to wszystko i zrobi się taki apetyczny sosik. Nie zagotowuję, tylko podgrzewam, tak żeby ten jogurt się nie zwarzył. Po czym wyłączam grzanie i gotowe, można podawać. Jeśli lubicie gęstsze sosy, to ten sosik można zaciągnąć niewielką ilością mąki ziemniaczanej rozprowadzonej w niewielkiej ilości wody. I ja dla siebie biorę taki niezaciągnięty sosik. Uwielbiam taki sam tylko z jogurtem.
A dla reszty rodziny zaciągam właśnie niewielką ilością mąki ziemniaczanej. I to taki zaciągnięty, widać, że całość jest taka gęstsza i bardziej sosowa, powiedzmy. Tak przygotowane mięso świetnie smakuje z ryżem, makaronem, ziemniakami, według uznania. Ja dzisiaj podaję je z brązowym ryżem, ale fajnie będzie smakować także z kaszą jaglaną. Trochę pomidora z bazylią, solą i pieprzem i można się częstować. Mam nadzieję, że ten prosty i szybki posiłek przypadnie Wam do gustu i że zechcecie go odtworzyć. Gorąco zachęcam, bo jak sami widzieliście, całość jest banalnie prosta, ale smakuje to naprawdę bardzo dobrze, danie jest odżywcze, no i szybkie do przygotowania, szczególnie jeśli składniki zostaną pokrojone wieczorem, to następnego dnia po przyjściu do domu w niecałe 20 minut można przygotować pyszny, domowy, pożywny posiłek. Jeśli zechcecie go odtworzyć, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie.TV. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem. Serdecznie zapraszam, wystarczy tylko kliknąć. A jeśli jesteśmy już przy klikaniu, to przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj. Dzięki temu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapicie kolejnych odcinków, przepisów i inspiracji. Dziękuję, przepysznego gotowania Wam życzę i smakowitych efektów na talerzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!